Luiza Rozova, powszechnie znana jako Elizaveta Krivonogikh, zaskoczyła opinię publiczną swoimi emocjonalnymi wypowiedziami, w których krytycznie oceniła Władimira Putina, oskarżając go o zniszczenie swojego życia. Jej słowa, które pojawiły się na platformie Telegram, szybko zostały dostrzeżone przez niemiecki dziennik Bild, przyciągając tym samym uwagę mediów na całym świecie. Obecnie Luiza mieszka w Paryżu, gdzie stawia na rozwój swojej kariery artystycznej. Organizatorka wystaw o tematyce antywojennej postanowiła publicznie ujawnić się w sposób, w jaki do tej pory rzadko miała miejsce. Bardzo miło móc ponownie pokazać swoją twarz światu. To każdego dnia przypomina mi, kim jestem i kto zrujnował moje życie, napisała w swoim wystąpieniu. Jej emocjonalne słowa nie pozostawiają wątpliwości co do silnych uczuć, jakie żywi wobec osób odpowiedzialnych za cierpienie milionów ludzi, a także za załamanie swojego świata. O Luizie Rozowej od lat mówi się, że może być nieślubną córką Władimira Putina. Jej matka, Swietłana Krivonogikh, dorobiła się znacznego majątku w sposób, który budzi wiele pytań. Dziennikarskie śledztwa sugerują, że mogła korzystać z finansowego wsparcia ze strony prezydenta Rosji. Choć Kreml stanowczo zaprzecza tym doniesieniom, kontrowersje wokół tej sprawy są nadal żywe. Sama Luiza raczej nie potwierdza swojego pokrewieństwa z Putinem, jednak jej uwagi sugerują skomplikowane relacje rodzinne, które na pewno nie są łatwe. Jej publiczne wystąpienie to nie tylko odważny krok, ale również forma protestu. Przy pomocy sztuki i aktywności społecznej Luiza wyraża swój sprzeciw wobec wojny i przemocy, które jednoznacznie kojarzy z postacią Putina. Działać w sposób twórczy i niekonwencjonalny staje się dla niej sposobem na opowiedzenie swojej historii i przyciągnięcie uwagi do ważnych problemów współczesnego świata. Zupełnie inną wiadomością, która również wzbudza zainteresowanie, jest ogłoszenie Władimira Putina o zorganizowaniu konkursu Interwizja, rosyjskiej odpowiedzi na Eurowizję, z której Rosja została usunięta w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Wydarzenie ma się odbyć we wrześniu roku dwa tysiące dwudziestego piątego w Moskwie i planowane jest z udziałem dwudziestu państw, głównie z grupy BRICS. Jednakże eksperci podchodzą do tego pomysłu z dużą dozą sceptycyzmu. Zwracają uwagę, że podobne rosyjskie inicjatywy w przeszłości nie przynosiły sukcesu, a sama Interwizja nie posiada ani takiej tradycji, ani prestiżu jak Eurowizja. Komentatorzy wskazują, że nawet jeśli konkurs zdoła się odbyć, najprawdopodobniej nie zyska popularności zbliżającej się do Eurowizji, która w ostatnich latach gromadziła ponad sto sześćdziesiąt milionów widzów z różnych zakątków świata. Wydarzenie to będzie więc musiało stawić czoła wielu wyzwaniom, aby móc przyciągnąć uwagę publiczności, która w dużej mierze pozostaje przyzwyczajona do równoczesnej rywalizacji i rozrywki w znanym formacie. Czas pokaże, czy rosyjski projekt zyska akceptację, czy też okaże się kolejną nieudolną próbą nadążania za światowymi trendami muzycznymi i telewizyjnymi.